Dzień dobry, kochani, witam was serdecznie, witam was Hany z Kambodży, dziś po raz już tam chyba kolejny. I kochani, jestem właśnie w restauracji, przyszedłem sobie zjeść coś. Jak już wiecie, przeprowadziłem się w inne miejsce. Do swojego domku, znaczy oczywiście wynajętego. No bo przecież nie będziemy mieszkać w jednym pokoju z dzieciami i my dwoje. Więc trzeba było to jakoś zrobić i zmienić. A poza tym, skoro chcę kręcić live'y i też chcę zarabiać, to też mam szacunek do ludzi i myślę, że powinni widzieć mnie naturalnie, tak jak jestem, nie tam po ciemku i w ogóle. Więc tak postanowiłem i cieszę się z tego powodu, bo przeprowadziłem się niedaleko Pub Street, kilometr 200 od Pub Street. Mieszkałem u wspaniałego mojego kolegi Artura, i Kuby, których serdecznie pozdrawiam i dziękuję im za pomoc. Oczywiście będę nadal wasz hotel polecać i będę nadal rekomendować, ponieważ jesteście debeściarze, zajebiści po prostu w tej lidze. Dbacie o to jak mało który hotel. Pilnujecie tego, żeby było wszystko dopilnowane, dopasowane, żeby wszystko pasowało każdemu klientowi, żeby klient był zadowolony. To mi się bardzo podobało. I w ogóle jesteście wspaniałymi, serdecznymi ludźmi, za co wam naprawdę serdecznie dziękuję. A teraz tak do rzeczy. Kochani, dzisiaj zrobiłem w nocy live'a. No i tak se tam było, no, w miara dzisiaj było spokojnie. Ale, ale jest ale. Poczytałem sobie kilka komentarzy różnych tam z filmików. I wiecie, co wam powiem? O, momencik. Okej, musiałem przerwać chwilkę, bo nie mają tego, co chcę, więc zamówię Coca-Cola. Zdałem sobie sprawa z jednej rzeczy, że chcąc być youtuberem i chcąc zarabiać pieniądze, trzeba się przygotować niestety na hejt, na chamstwo, na wredne chamstwo, na świństwa i na rzeczy, które ludzie robią dla kasy, bo z tego żyją. I tak na przykład trzeba się przygotować, że ktoś zrobi sobie filmik, skroszuje filmik i zrobi Hany z Kambodży taki, taki i tam wypowiada to i to i to i to. I pierwsze by to troszkę przeraziło, ale teraz powiem wam szczerze, uważam tak, skoro mam zarabiać i mieć z tego pieniądze, to trzeba się liczyć z konsekwencjami niektórych zazdrosnych, chamskich ludzi, którzy na przykład mówią, że ja mam depresję. Weźcie się, puknijcie w głowę pięć razy, jeżeli ja mam depresję.
Pięć razy sie puknijcie w głowa. Niy mōm żadnyj depresji. Jestech spokojny, jestech szczęśliwy. A to, że posypało mi sie, głównie niy chodzi ô to, że niy jestech z Rachano. To niy chodzi ô to. To i tak by padło, i tak by padło. Chodzi ô to, że zostołech bez kasy. I to tylko ô to chodzi. Bo gdybych teraz mioł kasa, to już bych tu kryńcił filmiki takie jak trzeba, jakbych mioł do tego sprzęt i wszystko. Bo taki był mój plan. Takie było zamierzenie. Thank you. Że kupia porzōndny sprzęt, porobia to, co chca porobić i byda kryńcić. Ale niestety, w tej chwili jest sezōn, można powiedzieć, pora deszczowo, więc po prostu nie jest tak kolorowo. Nie ma tyle ludzi. Poza tym jeszcze mam hejterów wspaniałych, co niektórych wiecie i lubią odradzać, żeby do mnie nie przyjeżdżać. Więc sporo ludzi zrezygnowało z mojej wycieczki. Z czego mi jest bardzo przykro. Ale patrz, zawsze jest coś po coś. Nie ma nic bez przyczyny. Więc kochani, nie jestech chory psychicznie. Nie jestech w depresji. Mōm po prostu mało załamka, bo jak kōmuś sie kōńczōm pijōndze, a wiy, że trzeba płacić, to sie każdy stresuje. Ale też wiym, że z tym se poradza. I tak samo powtórzę to jeszcze raz. Jeżeli ktoś chce mi wpłacać pieniądze, podōm tu pod tym teraz filmikiem mój portfel Trust Wallet, moje konto ABA i podōm tutaj moje konto Revoluta. Jeżeli ktoś chce wpłacić, to błagam was, pierwsze zanim wpłacicie, napiszcie do mnie, że chcecie wpłacić pieniądze. Bo to jest dla mnie bardzo ważne. Trzeba wiedzieć, że nie ma żadne oszukaństwo, że ktoś tam nie przejął, nie zrobił i tak dalej. Kolejna rzecz. Jeżeli nie chcecie wpłacać pieniędzy, nie musicie ich w ogóle wpłacać. Ja nikogo nie zmuszam. To jest dobrowolno wola. To jest tak jak jŏ. Chodzã tutaj po drogach i co chwila do mnie przychodzą dzieci albo ktoś i żebrają i chcą pieniądze. I jak chcã, to te pieniądze dōm. A jak nie chcã, to nie dōm. Dobra, wiem, już zaś będzie, że żebrōm. Już podskoczycie od razu pod... Tak, mam to w dupie, możecie. I jeżeli ktoś chce wpłacać, jeżeli nie, to nie. Ale bardzo was proszę o jedno. Jeżeli nie chcecie pomóc, to przynajmniej nie piszcie głupich komentarzy. Bo głupie komentarze piszą tylko ludzie, którzy są niedowartościowani albo się mają za Boga, za wszechwiedzącego i mówiącego różne głupie rzeczy.
Na szczęście, na szczęście Grzegorz ma taki guzik reset. I resetuje takie głupie rzeczy. I naprawdę bardzo was proszę, subskrybujcie, oglądajcie mój kanał. Będą bardzo ciekawe rzeczy, będę się starał to pokazywać fajnie, wszystko tak jak ma być. Chcę, tak jak powiedziałem, wziąć tuk-tuka, odpalić, napisać, że wycieczka do, powiedzmy, jedziemy na Coole Mountain. Koszt wycieczki taki i taki. Wycieczka wirtualna oczywiście, ze mną. I kto będzie chciał wspomóc, wpłaca pieniążki, kto nie, nie. I jŏ jada i pokazuję wam te miejsce. Nie jada sōm, jada z moją rodziną. Pokazuję wam to wszystko tak, jak po prostu potrafię, od serca, bo tak potrafię. Takim jestem człowiekiem. Tak mnie wychowała matka, ojciec i tak po prostu robię. Nie robię jakichś głupot, nie pokazuję jakichś rzeczy, jak tam niektórzy pokazują, że podpŏlŏ chałupa albo choinka ściepuje z 10. piętra i mu wpłacacie pieniądze. Nie interesuje mnie coś takiego. Nie interesuje mnie również coś takiego, żebyście robili ze mnie jakieś pośmiewisko i kŏzali mi nie wiem co. Seblyc koszulka, napisać nie wiem co. Ogol włosy. Nie interesują mnie takie rzeczy. To nie ze mną takie rzeczy. Ja jestem człowiekiem bardzo poważnym. Ja jestem człowiekiem po przejściach bardzo poważnych. I uszanujcie to, że ja to chcę zrobić do was. Po prostu. Tak od serca. A jeżeli komuś to się nie podoba, to niech w ogóle nie patrzy, niech skasuje mój kanał i wszystko, i po temacie. A jeżeli jeszcze chodzi o jedna rzecz, która mnie trochę zabolała, a zresztą nie będę tego mówił. Nie ma sensu, nie ma co wracać do wspomnień. Po prostu trzeba się ugryźć w język czasem. Moi drodzy, Kambodża bardzo mi się podoba. Mieszkam tutaj rok i pół prawdopodobnie, od 5 marca w każdym razie. Nie mam zamiaru stąd, broń Boże, wyjeżdżać. Nie mam zamiaru, broń Boże, umierać z głodu. Nie mam zamiaru też przestać robić to, co robiã. Wręcz przeciwnie, mōm zamiar zaczōńć robić jeszcze wiyncyj. Mōm zamiar zaczōńć pokazywać mie, moja dziewczyna, dzieci, bo jestech człowiekiem, który nie oszukuje i nie kłamie i nie bydã teraz udować, że coś sie nie stało i że robiã kogoś schowia, przyjdzie mi dziecko, robiã filmik tak jak ostatnio na basynie, przyszło ku mie dziecko i co? Mōm go odrzucić, bo robiã filmik? No nie, tak sie nie dŏ. I jŏ kochōm swoje dzieci, jŏ kochōm jej dzieci, jŏ kochōm jōm i postanowili my razem z Net, że bydymy to robić razem. I wiym, że sie bydymy narażać na hejt, bo bydzie głupoty pisać bydōm ludzie, tak jak sie pisali, ile trzeba dać chmerca, żeby z tobą była. I jŏ po prostu bydã to robić tak, jak bydã umieć. Cholera, polołech sie. Przelałem sobie. Tak to bydã robić, jak to bydã umieć. Tak se bydã radzić. I oczywiście bydã sie tyż uczyć, żeby to wszystko ogarnōńć. A jeżeli chodzi o donaty, to donaty bydōm wprowadzōne, jŏ myślã, że do kilku dni. Dejcie mi chwila czasu. Jŏ to muszã ogarnōńć. Adaś mi zaoferowoł pōmoc, ale jŏ dzisiej mōm inne rzeczy do załatwienia, bardzo ważne. W dōmu malujymy miyszkanie, więc tam teraz mōm bajzlu pełno. Nie mōm zamiaru robić 10 rzeczy na rŏz. A poza tym chciołbych sie z tym jednak zmierzyć sōm, bo postanowiłem, że kiedyś robiłem różne rzeczy, więc teraz też potrafiã. A jak sobie bydã wmawiać, że nie potrafiã, to tego nie zrobiã. Ale to zrobiã po prostu. Tak po prostu to zrobiã. I kochani, jeszcze raz z całego serca dziękuję wszystkim, którzy na te live'y przychodzicie. Słuchajcie, pomyślałem tak, żeby te live'y robić cztery razy w tygodniu. Myślę, że to jest wystarczająco. Ale jeżeli bydã jechać w trasa, to ten live będzie cały czas pokazywany. Bydã próbować jeszcze uruchomić ta kamera internetową. Muszę też się z tym zapoznać w tuk-tuku. I żeby to szło na żywca. Jak mi się uda i to wszystko skonfiguruję, bydã się bardzo cieszył. Jak mi się nie uda, bydã musioł iść po jakąś pomoc i będzie mi to musioł ktoś pomóc zrobić. Po prostu.
Jest okej. I jŏ w tej chwili jestech już na takim etapie, że zaczynōm mieć twardo skōra, bo no niy można inaczyj. Ludzie sōm naprŏwdã wredni, wstępni sōm niyktōrzy, chamscy i bezczelni. I jŏ tym ludziōm mogã powiedzieć tylko tyle, że niy życzã nikomu, żeby sie znalazł w takij sytuacji jak jŏ. Niy życzã tego nikomu, bo to niy jest tak, że ktoś se myśli, przyjedzie sie i wszystko fajnie sie ukłŏdŏ i wszystko jest super. A teraz wōm pokŏżã, jakie pyszne jedzenie mōm. Za 7 dolarōw. Zobaczcie. Aż mi ślinka cieknie. Ja powoli będę zmierzał do końca, bo trzeba zjeść i trzeba się brać do pracy. Kochani, naprawdę wam serdecznie dziękuję. Bardzo. Wszystkim za te komentarze miłe. Szczególnie. I szczególnie jednej pani, chyba Monique, jak się nie mylę, która odwaliła taki komentarz, że myślę, że dotarł do wszystkich. Że ludzie powinni zrozumieć, że nie można każdego mieszać z błotym i nie można dopierdalać, jak się człowieka nie zna. Bo jeżeli się go zna, albo się wie, że robi świństwa i głupoty, to jest co innego. Udostępniajcie, pokazujcie i róbcie. Ale jeżeli nie znacie człowieka, nie wiecie, kim jest, nie wiecie, co przeszedł w życiu, nie wiecie, jak się czuje, bo nie macie prawa wiedzieć, jak się czuje. Bo nikt nie wie, jak się ktoś czuje, każdy sōm to wie. To nie oceniajcie i nie piszcie głupich komentarzy. I nie róbcie se jaj, że tam jakieś wpłaty zrobicie, czy tam mi nie wiadomo co jeszcze. Nie chcę już na ten temat mówić. Ja się nie zdŏwōm sprawy, że to jest taki głupi po prostu, że jeżeli ktoś chce coś dobrego zrobić, to są idioci, którzy przychodzą tylko pohejtować i pośmiać się i powyśmiewać się. Ale jak chcecie, przychodźcie, mam to w dupie. Ja wam pokażę, jak się z takimi tańczy. Jestem na to gotowy. Miałem dużo gorsze sytuacje i poradziłem sobie nawet ze skurwysynami. To tyle, kochani. To tyle na dziś. Dziękuję wam serdecznie jeszcze raz. Wiem, że się powtarzam, ale po prostu dziękuję. Dziękuję z mojego serca. Bo widzę, że przybyło subskrybentów. Bo widzę, że ludzie słuchają, bo widzę, że ludzie się tym interesują. I to jest piękne, że ja tego nie robię po darmo.
Że ja też poświęcam swój czas, bo mógłbym sobie teraz zrobić coś innego, ale nie. Poświęcam ten czas po to, żeby wam pokazać, powiedzieć, co jest, jak jest, gdzie jest. Po prostu. Tak robi dużo ludzi. Nie tylko ja. I że chce zarabiać na tym, no to chyba jest normalne, bo za darmo wszystkiego robić nie można. Więc ja uważam, że to nie jest nic strasznego. Jeżeli ktoś chce wpłacić jakieś pieniądze mi, to będzie wpłacał, jeżeli nie, to nie. No proste. Jeżeli ja będę w stanie znowu się utrzymać, sōm na nogach ze wszystkim, to ja nie muszę żadnych wpłat od ludzi mieć. Ale jeżeli teraz ktoś mi chce pomóc, to dlaczego mówicie niektórzy, że nie jesteś Hanysem, nie jesteś godny Hanysa, że następny żebrok? No kurwa, ludzie, stuknijcie się w głowa, serio. Weźcie se gumowy młotek, się pierdolnijcie w głowa. Weźcie jeden z drugim, kurwa, miejcie odwaga przyjechać w inny kraj, bez niczego, z 5000 dolarów i przeżyć półtora roku. Obejrzymy, co będziecie mądrować, co zrobicie. Bo ja już swoje pokazał. I gdyby nie to, że mi się poślizgła noga i stało się, jak się stało, to dzisiaj bych się po prostu z tym wszystkim śmiał. Ale niestety się nie poddaja i robię swoje. Robię i będę robić. I możecie hejtować, ile chcecie. Ale naprawdę weźcie se gumiany młot, taki dupny, i pierdolnijcie się w głowa, zanim napiszecie jakąś kolejną głupota o mnie. To tyle. Do tych, którzy hejtują. A do tych, którzy mnie lubią, to mogę wam powiedzieć szczerze, że wszystkich was szczerze z mojego całego serca kocham, szanuję, uwielbiam i z całego serca dziękuję za to, że jesteście ze mną. Nie wiecie, jak to jest ważne do człowieka, jeżeli coś robi, jeżeli ktoś mu powie jedno miłe słowo. Jedno. To nie chodzi o dowartościowania, nie wiem jak, nie. Tu chodzi o to, żeby on wiedział, że on to ma robić, że to jest dobre, że nie jest sōm, że oglądają go ludzie, że to ludzi interesuje, że ludzie się zmieniają przez to też, dowiadują się pewnych rzeczy. Tu o to chodzi. To jest bardzo ważne. Tym bardziej, że naprawdę mam pewien plan i myślę, że on wypali, ale już nie będę mówić, jaki plan, bo się nie warto mówić, chwalić się, że coś chce się zrobić, bo później wszystko idzie w łeb. Okej, kochani, jedzenie mi stygnie, żegnam was i do usłyszenia do następnego razu. Trzymcie się. Pozdrawiam was Grzegorz Hanys z Kambodży, z miasta Siem Reap.